Siemanko, witam serdecznie wszystkich. Trochę słabo, słaba jakość tutaj będzie, z tego względu, że jest ciemno i nagrywamy przednią kamerką. Właśnie przyjechałem po, po kolegę, jedziemy na ten dziki gołębnik, zobaczyć, co tam zastaniemy. Zobaczymy, czy coś tam jest, czy tam przybyło tych gołębi, czy ubyło. Akurat dzisiaj taki luźniejszy dzień mam i, i możemy podjechać. Właśnie idzie, wysiada i jedziemy. Zaraz coś tam postaramy się nagrać.
Czempionów.
O, tu właśnie kolega mówi, tu jest pogromca naszych czempionów, już stoi, zagląda na kolację, kiedy będzie mógł sobie coś złapać. Szeryf tego obiektu. O, a tam jest wlot. No i już jesteśmy w środku. Zaraz tak pokrótce. Co niektóre może weźmiemy, zobaczymy. Jest trochę e, zlotów gołębi młodych. Widać tych gołąbków tutaj kilka siedzi z obrączkami. Tu, tam do góry też jeszcze troszkę jest. Tam jest kilka. Zaraz tak może pokrótce zobaczymy, sprawdzimy skąd. O. Jakaś mieszanka z winerkiem. Tutaj też jakieś winereczki. No, jest widać. Trochę gołębi z lotów jest. Dobra, idę jakiegoś asa znajdziemy.
Dawaj, no.
O, ale zimno. Nie, to jest... Czekaj, nie wiem. O kurczę, pierwszy... <laughs>
Takie zbliżenie zrobić na ten?
No, może być, żeby było numer widać. Pierwszy gołąb akurat ode mnie, nawet z oddziału osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa. To nawet powiem szczerze, że ode mnie z sekcji. Ale może ktoś...
Może się zgłosi hodowca.
Ta, tu siedzi jak ktoś na stodole. Tu jest jakiś kolejny gołąbek.
Zadzwoń, sześćset trzy dwieście pięćdziesiąt cztery, Opolski.
No, no to weź zadzwoń. To też jest, to też właśnie, nie, to to jest?
Nie, nie, Opolski, dwieście pięćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy, sześćdziesiąt jeden.
No to zadzwoń.
Zobaczcie, jaka samiczka. No, trochę dużo, dużo tych gołębi do oddzwonienia tu będzie. Dobra, może będziemy łapać i zamykać tu tak chociaż z dziesięć gołębi. Połapiemy, zobaczymy, z jakich stron te gołębie się tutaj zabłąkały. Gdzieś tutaj będę zamykał na razie.
A te, co masz zamknięte?
Jak?
Te, co masz zamknięte, nie, nie pójdą, nie otworzą ci się klapy? Znaczy te?
Nie, dobra, tutaj na razie zamknę.
Ale tak, trzyma. O.
Aha, ta jest, no. Dobra, tutaj.
Mhm.
Jakiś kolejny gołąbek. sto sześć, tak jak dobrze kojarzę, to tutaj chyba sto sześć, Ostrów Wielkopolski. trzydzieści cztery osiemdziesiąt cztery. Taka samiczka fajna. Pierzą się pełną parą, widać. Dobra, tu mamy kolejny gołąbek. czterysta dwadzieścia. Wszystkie od błota jakieś takie są. Gdzieś tu łażą na tym błocie. dziewiętnaście sześćdziesiąt dwa. Też z numerem telefonu.
A dlaczego ona jest ta kontrolka gumowa, to co to jest?
No te tipesy to są elektroniczne, a to jest na zegar odbijane jeszcze.
Ale to...
No to jest do zegara odbijane. Kiedyś się tak latało.
A nie... No, ale niby już nie można, nie?
Nie, no jeszcze lecą w oddziałach, tak.
Aha.
Też samiczka.
A nie, to w waszym nie można.
O, znowu dwieście pięćdziesiąt cztery. Czyli dwa gołąbki z tego samego oddziału. osiemdziesiąt pięć zero jeden, dwieście pięćdziesiąt cztery. Też gołąbek na tipesie. O, ten akurat ładny. Zrób zbliżenie na oko, tak jak mi się podoba. Ładny gołąbek, fajny.
Mhm.
O, malowany nawet, zobaczcie. Może akurat na jastrzębia.
A to jest znaczenie, czy żeby na jastrzębia?
Nie, na jastrzębia, żebym nie łapał.
I, i co, czerwonego odpłasza?
No, taki jaskrawy kolor. Hodowcy z zero dwieście pięćdziesiąt cztery już są dwa gołąbki takie tutaj. O, kolejny gołąbek. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa. Też z naszego oddziału, czterysta osiemnaście. I tamten też był osiemdziesiąt dziewięć, nie?
Nie pamiętam numerów.
No, zobaczcie, tu koledzy ode mnie. To nawet ode mnie z sekcji będzie. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa. Druga samica od tego samego. No tutaj potężny samiec, super zbudowany. zero, no zero cztery to warszawski gdzieś tam chyba będzie. zero cztery. sześćdziesiąt sześć trzydzieści siedem.
I to numer telefonu, czy co to jest?
Tak, też z numerem telefonu. No ale ten to kawał samca. Bysior fest taki.
Czekaj.
O, ten był za ciemny. Nie, no. Też malowany.
Mhm.
Zobacz jakie. No ale jest kawał, kawał samca. Ładny gołąb. Także zobaczcie, z całej Polski gołębie.
Co czy co to jest?
Choruje.
Co?
Choruje. Tutaj jest czterysta sześćdziesiąt osiem. Kurde, tak w tym błocie wszystkie gdzieś łażą.
dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć. Samiczka. O, zero pięć, zobacz. zero cztery tamten był, ten jest zero pięć.
To jakie to jest?
No też gdzieś tam chyba warszawskie, bo Warszawa ma tam chyba zero jeden, zero dwa, jak dobrze kojarzę. osiemnaście czterdzieści pięć. Taki pstry gołąbek. No, także jak widać z całej Polski.
To jest samiczka?
No, samica, taka drobna. Tu zobaczcie, jaki mewek biało-czarny. Zobaczymy, skąd ten gołąbek jest. czterysta dziewięćdziesiąt siedem.
A co to będzie?
Pi-, nie wiem, tego działu nie znam.
Ale ładny ten gołąb.
pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia sześć. No podejrzewam, że tyle osób jest już oglądających na kanale, że nie jeden swojego gołąbka zobaczy gdzieś tam. Yy, chociaż będzie wiedział mniej więcej, gdzie te gołębie się znajdują. To Dolnośląskie, okolice Sycowa. Czy znowu?
No i co czterysta osiemnaście?
No znowu z naszego działu gołąb. Zaraz zobaczymy po numerze, czyj to jest.
No, przecież to jest kolegi Michała.
<laughs> Nie, zobaczcie, dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa. Tak dużo gołębi nam ginie, a, a bardzo dużo gołębi pod kominem zostaje wokół komina, bo to jest w obrębie pięciu sześciu kilometrów wszystko. Akurat ten ma numer telefonu, to zaraz sprawdzę, czy mam na, na, na telefonie. Może akurat to kogoś tu mojego znajomego.
Czekaj, czekaj.
siedem, siedem osiem jeden dwieście piętnaście dziewięć trzy siedem, numer dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa.
Podam bliżej.
To też ode mnie z sekcji będzie.
Mhm.
Jak widać, ptaki na polach sobie radzą. Zobaczcie, jeden w jeden. Obrączka cała w błocie. Tu na przykład mamy dwieście siedemdziesiąt dziewięć. O kurczę. sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery.
A ile jest oddziałów w Polsce takich tych numerów?
pięćset coś.
pięćset numerów?
No. No. Też taka dro-, drobna samiczka. No, to już chyba z dziesiąty gołąb będzie, nie? A jeszcze trochę i tu jest.
Mhm.
Tu na przykład kolejny gołąbek. czterysta sześćdziesiąt trzy. Tak, czterysta sześćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt jeden. O. pięć jeden jeden jeden. Fajny numer. pięć tysięcy sto jedenaście. Też jest na numerze telefonu. O, taki niebieski. Tu akurat ode mnie z sąsiedniego oddziału. Oddział Oleśnica trzysta czterdzieści dziewięć dziewięć tysięcy zero zero jeden. Także też pod kominem, bardzo blisko gołąbek się znajduje.
Tu znowu czterysta osiemnaście.
czterysta osiemnaście jest wasz ten?
No pewnie nasz oddział znowu, zobacz. Ile gołębi z naszego oddziału jest.
No ładnie czarny.
No zobaczcie, zwłaszcza koledzy tutaj ode mnie z oddziału. Kolejny gołąbek od nas, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, czterysta osiemnaście. Już czwarty gołąb z mojego oddziału. Tu mamy tak, dwieście dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dziewięćdziesiąt. Też jest gołąbek z lotów, widać już.
A to jak taki gołąb nie wrócił młody z lotu, to może być z niego jeszcze lotnik?
Bysior. A jak tak sobie tutaj siedzi i nie wybiera się do domu, to już raczej chyba nie. Chociaż to są gołębie młode, różnie z nimi bywa, ale...
Nawet jak, nawet jakby go hodowca odebrał i...
No ja osobiście raczej takiego gołębia bym, jak sam nie odlatuję, to bym nie chciał.
Dobra.
Eee, Co tu dalej mamy? zero dziewięćdziesiąt osiem, Kępno, też koło mnie.
Też ciekawe, na którym locie zginął, nie?
O, nie wiadomo.
Czy może być tak, że, zro...
pięćdziesiąt osiem czterdzieści pięć.
że zrobił trzy loty i na czwartym zginął?
Też tak może być. Też gołąbek na kontrolce.
I nie chciałbyś też takiego gołębia?
Nie.
Który trzy loty ci zrobił jako młody, a na czwartym się...
Nie. Tutaj kępiński gołąbek. Także widzicie, dużo też jest z okolic. Co tu mamy kolejnego?
A, z numerem telefonu.
sto trzy, sto trzy, sto trzy.
Co to będzie?
No właśnie to też tutaj gdzieś ee, Kalisz, Pleszew w tę stronę. pięćdziesiąt osiem trzydzieści dwa, też na numerze telefonu. Miał tak troszkę więcej czasu, to może bym chociaż tak z ciekawości tych hodowców to obdzwonił. Ale już u któregoś gołębia z rzędu widać to łzawiące oko. Teraz akurat jest taka pora na to. Podpuchnięte.
A co to jest za choroba, czy co to jest?
Z reguły jakieś zapalenie spojówek, ornitoza na to. E, teraz był wysyp na to właśnie też w kabinie, ale widzicie, gołębie nawet, pomimo że gąbki tutaj nie koszowane, nie lotowane, no to, to też gdzieś, gdzieś to łapią z powietrza i to już jest chyba czwarty gołąb z rzędu, z rzędu, no czwarty gołąb jak tu mamy, że podpuchnięty i załzawione to oko ma, widzisz? Tutaj taki,
Czy?
masz?
No jest, jest.
No, tutaj taki nakrapiany, czterysta siedemnaście mili, czy też w okolicy pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt jeden, nie, ten mógł, że przed lotami może zginął.
Ale on nie ma tego P S U, nie? Nie, nie, nie. Nie zginął na locie.
No, też wokół komina, bo Milicz niedaleko. No i tu jeszcze pokażemy tego rocznego ostatniego gołąbka. trzydzieści trzy sześćdziesiąt jeden, dwieście pięćdziesiąt cztery. Zobaczcie, jak widać, że wszystkie te gołębie na polach sobie gdzieś radzą, bo to wszystko od błota brudne.
Zadzwoń. A jakie to była ten? Wasz oddział?
czterysta osiemnaście my mamy. Teraz akurat tutaj jestem z kolegą, który właśnie tutaj ma to całe gospodarstwo, to, to nie ma już dużo też tych starych gołębi, nikt tutaj tych gołębi nie pobrał, natomiast chodzi o to, że jaszczębie zrobiły sobie tutaj regularną taką stołówkę, bo mówi, że dość często widać nawet na, na podwórku nieraz jak jakieś pierze posypane, nieraz mówi, że widać jak te gołębie się zrywają i jak je tutaj ten jaszcząb regularnie Gania, no można sobie wyobrazić, jak w naszych hodowlach nieraz, że tak powiem, wypuszczamy na godzinę i jest, a tutaj od rana do wieczora te gołębie są otwarte. Dlatego myślę, że też teraz taki duży przemiał jest tych gołębi, z tego względu, że ze starych gołębi, jak tu byliśmy, to starych bardzo mało, jest może z dwadzieścia, maksymalnie z dwadzieścia pięć tych gołębi starych i około dwudziestu teraz gołębi takich młodych, które pokazaliśmy. Ale myślę, że jak przyjedziemy nawet tutaj, nie wiem, za dwa trzy tygodnie teraz w tym okresie już jesiennym, to, to tych gołębi znowu tutaj będzie, będzie mniej, chociaż duża ilość też tych gołębi teraz na stodole jest. Tu akurat, tak jak mówię, dzisiaj koledzy kazałem trochę karmy wsypał takiego słonecznika, co teraz kosili. Trochę tych gołębi tutaj przyszło, zamk-, zamknął z rana wloty i trochę ich nawskakiwało, ale może jak będzie widać, to pokażę też na stodole, tam na stodole drugie pięćdziesiąt jeszcze tych gołębi siedzi. No nie wszystkie tutaj akurat wchodzą. Tutaj w stodole wchodziliśmy, to też i koty sobie siedziały i co tylko, także no taki tymczasowy można powiedzieć ten gołębnik i, i na pewno szybko dużo z tych gołębi albo jaszcząb tutaj wyłapie, albo coś je wypłoszy, chociaż i tak trochę tych gołębi się tutaj nawłaziło, na, na, naleciało, ale no zobaczymy, ile z nich tutaj można powiedzieć przetrwa do zimy. No tak jak widać, gołębie gdzieś na polach sobie radzą, wszystko brudne od, od, od ziemi, gdzieś tam sobie jedzą. No tak przesiadują, tak widzicie z mojego oddziału cztery gołębie, ode mnie to jest jakieś pięć sześć kilometrów i gołębie pod gołębnikiem siedzą i nie chcą odejść, nie? Nieraz nam się wydaje, czekamy na gołębie, że ktoś je trzyma albo nie wiadomo co, a te gołębie tak naprawdę to one odlecieć nie chcą. Tu może tylko pokażę tak o, pokrótce, tam jest trochę tych gołębi jeszcze, tam jest, e, tam kilka siedzi pod regałami, też gdzieś te gołębie się tam pochowały, powciskały. A zaraz wezmę, powypuszczam te, te, które około dwudziestu, no gdzieś około dwudziestu gołębi żeśmy połapali e, z różnych stron Polski. O. No to co, na dzisiaj to by było tyle. Mniej więcej, mniej więcej widać, co tutaj jest. Gołębie się pchają, chciałyby już wylecieć wystraszone.
No może ktoś będzie chciał odebrać te gołębie, to sobie odbierze tutaj.
Także
Jak wezmę.
no jakby, jakby ktoś był zainteresowany, można sobie przyjechać, odebrać, chociaż wątpię, czy, czy ktoś by chciał, bo to tutaj widać te gołębie tam tak na dziko sobie tutaj siedzą, yy, wylęgarnia raczej tylko chorób i, i nic więcej.
To przy, przy, przy,
O, no, zresztą widać. No, ale jak ktoś by miał taką ochotę, jak najbardziej można przyjechać sobie odebrać, jeśli tylko te gołębie jeszcze będą. Bo tak jak mówię, tutaj teraz akurat kolega dzisiaj fajnie, że tutaj jest na miejscu i, i tutaj mi pomaga trochę nagrywać. To też mi mówi, jak to tutaj wygląda, że, że te jastrzębie tutaj mają regularną stołówkę i, i cały czas gdzieś tam te gołębie tutaj wyłapują, dlatego ta liczba może się cały czas zmniejszać, chociaż, chociaż trochę gołębi też mówi, że widać nowych takich, co dolatują.
No na dzisiaj to by było tyle. Pisaliście w komentarzach, dużo ludzi właśnie chciało, żebym podjechał zobaczyć, no to, to jesteśmy, ale tak jak widać, że dużo starych gołębi brakuje, które tu ostatnio pokazywaliśmy. Tych gołębi nie ma, chociaż może być, że siedzą na tej stodole, jak będzie coś widać, to może zobaczymy na stodole, ile ich tam jest w środku, no ale około pięćdziesięciu ich tam jeszcze siedzi, z tego co kolega mi tutaj mówi na tych belkach, to gdzieś z pięćdziesiąt sztuk jeszcze będzie. No tu w gołębniku jest około pięćdziesięciu, tam będzie około pięćdziesięciu, czyli gdzieś koło stówki ich tutaj będzie jeszcze.